Z Wiedźminem trzy mam naprawdę same miłe wspomnienia i szczerze, mimo wszystko jest to jedna z nielicznych gier, która tak naprawdę bardzo zapadła mi w pamięć i nie jest to nic związanego z sentymentem, a po prostu charakterem, jaki ma ta produkcja. Każdy, kto grał z zaangażowaniem, będzie wiedział, o czym tu mówię, zresztą cała seria ma w sobie coś magicznego, do czego fajnie czasem wrócić. Jak pewnie niektórzy z was pamiętają, jakiś czas temu wrzuciliśmy na kartę społeczności post, który wprost pytał was, jakie zmiany chcielibyście zobaczyć w Wiedźminie trzy na Next Geny, który tak swoją drogą wychodzi już w grudniu. Aktywność pod postem była całkiem spora, a ja postanowiłem wybrać trochę komentarzy, które przedstawiają w mojej opinii najciekawsze pomysły, które faktycznie mogłyby się znaleźć na nowych konsolach. Natomiast przed oficjalnym rozpoczęciem filmu zostawcie jeszcze łapkę w górę i suba z dzwonkiem dla wsparcia, a ja bez przedłużania zaczynam z materiałem. Po najlepsze ceny gier zapraszam na eneba kropka com. A z kodem LOOTBOX wydacie jeszcze mniej kasy. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Po pierwsze, wykorzystanie pomniejszej lokacji, takie jak południowe Velen, Undvik czy Diabli Dół, które faktycznie nie były do końca wyczerpane z ich potencjału i fajnie byłoby zobaczyć jakieś zadania, które nawiązują do tych miejsc i może tych bardziej, jak i mniej znanych nam wątków z opowieści. Poprawienie tak zwanego falling damage, czyli obrażeń od upadku, które są dość śmieszne, bo zabić można upadek z zaledwie kilku metrów, co dla Wiedźmina nie powinno być większym problemem. Zepsute wpisy o postaciach to problem, który raczej nie jest zauważalny przez część graczy, ale jednak czasem, jeśli wgłębimy się w ten temat, to bywa to troszkę wybijające, jednakże nie jest to jakoś bardzo istotny mankament. Jednakże udźwig od zawsze był problemem i w sumie to w każdej znanej nam grze doskwierał dość mocno, czy to w Dark Soulsach, czy właśnie Wiedźminie i przy jego eksploracji, gdy trzeba było wyrzucać część naszych itemów do wody. Zwiększanie poziomu trudności to sprawa, która brzmi całkiem wiarygodnie i może coś w tej kwestii zostanie zmienione i ja również uważam, że najtrudniejszy dostępny w grze poziom nie stawia jakiegoś większego wyzwania. I ten magiczny znak w kasztelu Wrońce, którego nadal brakuje, bo jedyny, z którego możemy korzystać, znajduje się przed mostem, a droga tam jest dość długa i często bywa męcząca, szczególnie jeśli mamy na tapecie wątek z Krwawym Baronem. Fajnie byłoby zobaczyć również poprawę grafiki, szczególnie twarzy, które mimo wszystko się starzeją wraz z postępem idącym z dzisiejszymi grami, ale moim zdaniem jeśli obyłoby się bez takiego niuansu, to nie wydarzyłaby się żadna tragedia, natomiast zgodzę się z ilością misji, która mogłaby być nieco wzbogacona i nie mowa tutaj o szeregu nowych zadań, które prowadzone są jedynie po to, aby zapełnić pustkę, lecz spraw znaczących i nawiązujących do całej opowieści. System walki również mógłby być nieco trudniejszy, szczególnie na najwyższym poziomie trudności, który, tak jak wspomniałem wcześniej, nie sprawia jakiegoś większego problemu, przynajmniej przy walce. Myślę, że nie tylko ja zobaczyłbym również nową broń i pancerze, które mimo tego, że są bardzo ciekawe, to nowością nikt by nie pogardził. Co do zleceń, to również się zgadzam i ciekawie byłoby zobaczyć jakieś wyzwania, które nawołują do fanów soulsowych potyczek, oferując jakieś specjalne nagrody za wykonanie. Ray tracing, lepsza rozdzielczość, więcej krwi i efektownej walki to kwestia, którą również chętnie ujrzałbym w Wiedźminie na next geny, bo jestem osobą, która uwielbia modyfikacje oferujące większą brutalność i przysłowiowy rozlew krwi na ekranie. Wibracje na PlayStation pięć również mogłyby sprawować się ciekawie, a zastosowane były już w kilku grach i robiły całkiem spore wrażenie imersyjne.
Możliwość instalowania modów również byłoby bardzo fajną sprawą i wiadomo, że nie mogłoby być to tak sprawne jak na pecetach, ale jednak fajna opcja na dalszy rozwój gry i możliwość wykazania się fanów. Alternatywne stroje też brzmią jak coś ciekawego i o ile nie byłoby to jakoś bardzo przesadzone i ustawione jako mikrotransakcje, czego fanem totalnie nie jestem, to w sumie byłoby ok. Możliwość spotkania postaci na ulicach miast i nawiązywanie z nimi jakichkolwiek konwersacji lub szybkiej partyjki w Gwinta w Wiedźminie trzy byłoby po prostu świetną opcją, a co za tym idzie, nowe karty do Gwinta i możliwość wygrania kolejnych unikatów do naszej talii, jak i stworzenie nowej, która skupiałaby karty z Toussaint, której swoją drogą też bardzo brakuje w samej grze. Możliwość ulepszania podstawowej zbroi też by się przydała, bo mimo wszystko jest genialna i dużo osób chciałoby zobaczyć jej finalny efekt, jak mogliśmy to tworzyć przy okazji innych rynsztunków. Tryb fotograficzny to opcja, która w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem wyszła moim zdaniem świetnie i równie genialnie sprawdziłaby się pewnie przy Wiedźminie trzy, gdzie wreszcie gracze będą mogli jakoś uwiecznić te piękne krajobrazy w zróżnicowany i kreatywny sposób. Ciekawie byłoby zobaczyć też nóż jako nową broń, choć moim zdaniem jest to opcja bardziej dla Wiedźmina cztery, a sam Geralt wymachujący nożem, tak jak znanym nam wszystkim cinematiku, mógłby robić niezłe wrażenie. Poprawienie tekstur i różnych obiektów, takich jak woda czy drzewa, to moim zdaniem opcja po prostu konieczna do wykonania, bo co jak co, ale gra trochę się starzeje, choć nadal biorąc pod uwagę jej datę premiery jest bardzo dobrze. Przede wszystkim chciałbym zobaczyć lepsze tekstury włosów i twarzy postaci, o których już wcześniej wspomniałem, a co za tym idzie może trochę inne oświetlenie zbliżone do tego z E trzy, co jest możliwe dzięki modyfikacjom, zresztą tak jak wiele innych opcji, o których dzisiaj wspomniałem, ale jednak co jest oficjalne pozostaje oficjalne i wygląda oraz działa całkiem inaczej. Zresztą Redzi mogliby wykorzystać narzędzia z Cyberpunka do wzmocnienia Wiedźmina Trójki, choć pewnie byłoby z tym trochę zachodu, ale jednak wersja na next geny wymaga czegoś więcej niż tylko innej nazwy. Ja od siebie powiem, że przede wszystkim chciałbym zobaczyć nowe zlecenia i pancerze, które mimo wszystko w grze, gdzie mamy perspektywę z trzeciej osoby, powinny być wykonane po prostu świetnie i właśnie tak są w Wiedźminie trzy, ale jednak chciałoby się zobaczyć trochę nowości. Co do zleceń, to tak jak mówiłem wcześniej, mogłyby znaleźć się trochę trudniejsze dla prawdziwych kozaków, nie bojących się wyzwań, a co do poprawek graficznych, to na sto procent coś zostanie pozmieniane, ale na ile? Nie mam zielonego pojęcia. A widziałem też komentarze, które odnosiły się do ogólnego realizmu Wiedźmina trzy, aby stworzyć tę grę jeszcze bardziej realistyczną, z czym się nie do końca zgadzam i nie mowa tutaj o grafice, a o takich opcjach jak na przykład przechowywanie mieczy na płotce, co mogliśmy obserwować przy okazji Red Dead Redemption dwa i składało się to na dość powolną rozgrywkę, która nie każdemu odpowiadała, a Wiedźmin trzy w swoim realizmie wydaje się naprawdę ok, więc nie wiem, czy jest sens cokolwiek tutaj zmieniać. A wszystkiego dowiemy się już w grudniu i mam nadzieję, że większość z wyżej wymienionych feature'ów znajdzie się w finalnej wersji. Może znajdą się tam jakieś fajne D L C-ki, a wy możecie napisać w komentarzach wasze pomysły. Ja starałem się wybrać te najciekawsze, ale pewnie są osoby, które tego posta mogły nie zauważyć, więc koniecznie komentujcie, a ja się żegnam i życzę miłej niedzieli. Trzymajcie się, no i cześć.